Bez przerwy coś produkujemy, konsumujemy, wyrzucamy. Jak w związku z tym zacząć działać inaczej? Zacząć pracować swoimi rękoma. To, co wytworzymy własnymi rękoma, temu przykładamy większą wartość. To bardziej doceniamy, do tego bardziej refleksyjnie podchodzimy. Więcej zrobimy sami, mniej kupimy, a jak mniej kupimy, to i mniej wyrzucimy. I o to chodzi w gospodarce o obiegu zamkniętym. Nie tylko o to, by ponownie wykorzystywać rzeczy, które już są i mogłyby być śmieciami, ale przede wszystkim, żeby tych rzeczy mniej produkować. I to jest najzdrowsze, najlepsze dla natury podejście.
Spotykamy się na warsztatach garncarskich, które są częścią projektu ekologii integralnej Caritas Laudato Si. Dzisiaj w naszej pralni gościmy panią Alicję Borysiak-Śleszyńską, która pokazuje nam różne metody pracy z gliną oraz metodę pracy na kole garncarskim. Takie spotkania są dla nas bardzo ważne, ponieważ rozmawiamy, integrujemy się, budujemy relacje, a oprócz tego możemy coś stworzyć własnymi rękami.